W poprzednim odcinku wąchaliśmy sobie pięć tajemniczych molekularnych składników, które odpowiadają za mega interesujące i nietypowe efekty zapachowe w perfumach, mimo że producenci nie bardzo chwalą się w ogóle ich wykorzystaniem. Ponieważ zauważyłem, że ten temat Wam się bardzo spodobał, pomyślałem, że możemy sobie go pociągnąć trochę dalej. Dzisiaj mam dla Was zestawienie pięciu składników naturalnych, które podobnie jak te poprzednie nie są szczególnie często popularyzowane. Rzadko kiedy je znajdziemy w spisach nut, a co dopiero rzeczywiście użyte w kompozycjach perfum. A uwierzcie mi, że odpowiadają za niesamowite efekty i pachną mega, mega atrakcyjnie. Cześć perfumomaniacy! Ale na początek tradycyjnie mała garść informacji. Jak zapewne widzieliście, już zapowiedziałem ostatnio nową serię perfum, a w niej wraca to, na co większość z Was pewnie <laughs> najbardziej, najdłużej czekała, Bez i Agrest. Uruchomiłem już też zapisy, także śmiało możecie się do mnie odzywać, jeśli macie ochotę rezerwować sobie flakoniki. W październiku wracamy też do tematu warsztatów perfumowych. Piątego widzimy się w Zabrzu w perfumerii Figarola, zaś tydzień później dwunastego w Gdańsku w Luks Sferze, a więc tradycyjnie. No a teraz przejdźmy sobie do tego zestawienia i zobaczmy te pięć rzadkich, nietypowych składników naturalnych, które Wam obiecałem. Numer jeden. Dragon's Blood. Smocza krew. Musicie przyznać, że nazwa działa na wyobraźnię, zwłaszcza jak ją sobie zestawimy z takim intensywnie czerwonym, wręcz nieco rubinowym kolorem, jaki posiada właśnie ten składnik. Czym właściwie ta smocza krew jest? Jest to żywica i co ciekawe, pod tą nazwą możemy znaleźć żywicę z różnych gatunków roślin, które znajdziemy w różnych częściach świata, od Indii przez Afrykę do Ameryki Południowej. Za tą najbardziej, byśmy powiedzieli, taką autentyczną smoczą krew uważana jest żywica z gatunku palmy, dracyny smoczej. Natomiast pod względem zapachowym ta nie jest szczególnie interesująca, tradycyjnie bardziej używano ją jako czerwony barwnik. Nas za to interesuje o wiele bardziej smocza krew pozyskiwana z gatunku kroton. To są takie rośliny, które porastają lasy w Ameryce Południowej i których żywica ma bardzo intrygujący, słodki zapach. Na pierwszy niuch może on się nam trochę kojarzyć z żywicą benzoesową, natomiast jak się jej trochę przyjrzymy, to okazuje się, że jest o wiele ciekawsza i ma więcej akcentów. Przede wszystkim ma w sobie takie akcenty ziemiste, ale zupełnie inne niż na przykład wetyweria albo paczula. Bardziej ta ziemistość jest taka sucha, wręcz bym powiedział nieco skalista. Z drugiej strony też smocza krew ma w sobie coś takiego zielonego, idącego może trochę w galbanum, natomiast nie jest to aż tak jaskrawa zieloność, bardziej bym powiedział, że jest trochę taka mroczna. Najbardziej chyba można wyczuć ten charakterystyczny efekt, jaki daje smocza krew w kompozycji Santa Sangre od Bortnikoffa.
Tam, mimo że ta kompozycja w sumie jest bardzo taka złożona, wiele się w niej dzieje, jak poczekamy sobie do bazy, to wyczujemy bardzo właśnie wyraziście ten efekt smoczej krwi, która jest przełamana tylko odrobiną naturalnego sandałowca. I generalnie w sumie ta smocza krew to jest taki składnik, który raczej ciężko znaleźć w konwencjonalnej perfumerii. Raczej sobie ją upodobały te najmniejsze, takie właśnie artisanowe marki. Ostatnio na przykład wąchałem ją też w kompozycji od Woha, której nazwę w sumie chyba <laughs> nie powtórzę, dlatego wklejam Wam tutaj przybitkę. I w tej kompozycji właśnie też smocza krew budowała w bazie taką mega interesującą, unikalną fakturę, którą w sumie bardzo chętnie bym wyczuł w innych perfumach. No to teraz numer dwa. Akigalawood. Można powiedzieć, że ten składnik nie jest w sumie już aż tak bardzo niszowy, bo właściwie to od kilku lat stał się on bardzo modny. A to za sprawą tego, że jest on głównym budulcem takich bestsellerów jak na przykład Bois Imperial albo Ganymede od Marc-Antoine Barrois. Po tej egzotycznej nazwie możecie się zastanawiać, czym właściwie to Akigalawood jest. Czy jest to jakiś egzotyczny gatunek drzewa? <laughs> No właśnie nie, słuchajcie. Akigalawood to jest składnik pozyskiwany z paczuli. Fachowo rzecz biorąc, nazwalibyśmy go frakcją. Tak się nazywa, można powiedzieć, takie wycinki z różnych olejków, ekstraktów naturalnych, gdzie za sprawą różnych procesów chemicznych oczyszczamy te olejki z części molekuł, związków zapachowych. Tak jak w tym przypadku, gdzie wzięto po prostu olejek z paczuli i pozbawiono go wszystkich tych takich najbardziej ziemistych, wilgotnych, tych takich elementów rozkładu, które są też dosyć kontrowersyjne, a pozostawiano samą taką transparentną, no można powiedzieć, że mineralną esencję z paczuli. Problem w tym, że właściwie większość perfumiarzy może się tylko domyślać, jak właściwie pachnie sam w sobie Akigalawood. To dlatego, że ten składnik jest obecnie objęty patentem i pracować z nim mogą praktycznie tylko perfumiarze z koncernu Givaudan, który to właśnie opracował ten składnik. Natomiast my bez problemu jesteśmy w stanie z kompozycji wyczuć, jaki efekt daje Akigalawood, ponieważ jest on bardzo unikalny, bardzo niepowtarzalny, bardzo też taki wyrazisty i strasznie atrakcyjny, taki, że właściwie można powiedzieć, że to zapach Akigalawood podbił rynek, a właściwie te kompozycje oparte na Akigalawood stały się takimi bestsellerami. I tutaj właśnie możemy wymienić takie zapachy jak Bois Imperial, czy na przykład Amouage Purpose albo Purpose pięćdziesiąt. I to jest też w ogóle, wydaje mi się, super przykład tego, jak z nowoczesnymi technologiami my jesteśmy w stanie wziąć jakiś bardzo taki zwykły, można powiedzieć właściwie klasyczny składnik z palety perfumiarza i sprawić, że pachnie on zupełnie inaczej, jak jakiś kompletnie nowy, nietypowy składnik.
No to teraz numer trzy. Nard, spikenard czy też na przykład jatamansi. Pod tymi wszystkimi nazwami możemy znaleźć właśnie ten składnik. Składnik, który można powiedzieć, że jest jednym z najważniejszych składników starożytności. Zapiski o nim znajdziemy w Biblii, znali go i używali starożytni Rzymianie, Grecy. Był on używany głównie w obrzędach religijnych jako kadzidło, ale nie tylko. Na przykład był też w starożytności używany w kuchni. Nard to olejek z takiej rośliny, która nazywa się Nardostachys jatamansi. Jest to moim zdaniem jeden z najbardziej niedocenionych, a jednocześnie najciekawszych składników, jakie możemy znaleźć w perfumerii. Jego zapach jest, słuchajcie, prześliczny i przebogaty. Przede wszystkim można w nim wyczuć taką charakterystyczną, niepowtarzalną drzewność, trochę nawiązującą do cypriolu albo na przykład niektórych gatunków wetywerii, ale też jednocześnie nard ma w sobie znacznie więcej akcentów i bardzo mocno czuć w nim pewne takie walory kwiatowe, pyłkowe, dzięki czemu jest świetnym łącznikiem pomiędzy nutami właśnie drzewnymi a kwiatowymi. Z drugiej strony ma on w sobie też taką charakterystyczną aksamitność, czy też może właśnie można wręcz powiedzieć, że taką puchatość, piżmowość, dzięki czemu świetnie on na przykład naśladuje efekt piżmianu, ambret, czyli takiego roślinnego odpowiednika naturalnego piżma. Generalnie czuć, że jest to składnik o takim bardzo egzotycznym zapachu, ale czuć bardzo dobrze wszystkie te jego walory zapachowe, które sprawiają, że nard sam w sobie trochę pachnie już jak gotowe perfumy. Dzięki temu i dzięki podobieństwu do cypriolu też on świetnie potrafi na przykład dopełniać, a nawet naśladować te takie najlepsze, najporządniejsze gatunki udu. I w jakich właściwie, słuchajcie, perfumach można odnaleźć zapach nardu? No, nieodżałowanym dla mnie przykładem jest, słuchajcie, L'Artisan Jatamansi, ale te perfumy niestety już od wielu lat nie są produkowane. Troszeczkę go użyłem w mojej jaskółce, natomiast to jest bardziej taka wspierająca nuta, można powiedzieć, że łącznik pomiędzy różą, nutami lesistymi, a nutami piżmowymi, więc też nie jest to idealny przykład. Mieliśmy przez jakiś czas Lush Himalayan, ale ten zapach też został już chyba wycofany z rynku, przynajmniej nie jest dostępny w Europie. Więc na dobrą sprawę ja nie mam dla Was takiego fajnego, idealnego przykładu, gdzie nard byłby taką nutą główną, przodującą. Może Wy wąchaliście coś ciekawego z nutą nardu, podzielcie się wtedy koniecznie w komentarzach, bo sam chętnie bym odkrył coś takiego. Wydaje mi się, że ten zapach ma, ten składnik ma mega potencjał i naprawdę chciałbym go więcej czuć w dzisiejszej perfumerii.
No a teraz numer cztery. Bez. W przypadku bzu w perfumach sytuacja wydaje mi się równie pokręcona jak w przypadku szarej ambry i bursztynu. No bo to, co my prawie zawsze dostajemy pod nazwą bez w perfumach, to właściwie nie jest ten czarny bez, tylko tak zwany bez ogrodowy, lilak. A właściwie nawet to nie jest prawdziwy lilak, tylko raczej akord, interpretacja zapachu kwiatów lilaka, ponieważ naturalny ekstrakt z lilaka jest szalenie kosztowny. No i mi w tym zestawieniu właśnie nie chodzi o lilak, o bez ogrodowy, tylko o ten prawdziwy, właściwy bez czarny. Bez, z którego możemy, słuchajcie, pozyskać bardzo atrakcyjnie pachnący absolut, ekstrakt, który świetnie może się nadać jako składnik do perfum. Pachnie on co prawda zupełnie inaczej niż lilak, ale pachnie też szaleje atrakcyjnie i bardzo unikalnie. Z jednej strony ekstrakt z czarnego bzu pachnie bardzo upojnie i słodko. Można powiedzieć, że idzie w trochę w kierunku zapach fioletowych kwiatów, tak jak na przykład heliotrop, więc mamy w sobie też trochę takich akcentów owocowych. Z drugiej strony czarny bez ma w sobie też pewną taką, można powiedzieć, sielskość, swojskość. Ma takie bardzo takie przyjazne, domowe, można powiedzieć, ciepło, trochę takie akcenty na przykład z nuty siana, ale też ma w sobie pewne elementy kontrowersyjne. Pachnie trochę duszno, ma w sobie więc w tle trochę takich zwierzęcych, animalnych akcentów, więc też w dużych dawkach zwłaszcza użyty, można powiedzieć, że czyni kompozycję trochę bardziej nietypową, bardziej kontrowersyjną, ale też myślę, że u nas, zwłaszcza w Polsce, z racji tego, że znamy dosyć dobrze zapach bzu, bardziej kojarzy się on właśnie tak nostalgicznie, domowo. Dla mnie na przykład zapach czarnego bzu to jest zapach taki, to jest kwintesencja, można powiedzieć, zapachowa lata, takiego dojrzałego lata, kiedy właśnie kwitną kwiaty czarnego bzu z tą taką bardzo intensywną, no wręcz trochę kontrowersyjną wonią. I jeśli chodzi o czarny bez, to na przykład ja sobie nie wyobrażam w moim bzie i agreście użyć jako dominującej nuty na przykład zapachu lilaka, a nie właśnie czarnego bzu. Jak już przy tym jesteśmy, to zdradzę Wam też, że przy tej edycji udało mi się znaleźć naprawdę wyjątkowy absolut z kwiatów czarnego bzu. Niebawem zdradzę Wam o nim trochę więcej. No i na koniec, słuchajcie, numer pięć. Wełna. Mogłoby się wydawać, że wełna to nie może być jakiś mega interesujący, nietypowy składnik, bo w końcu nie jest to szczególnie egzotyczny surowiec. Można powiedzieć, że wełna jest wszechobecna w naszym życiu, otacza nas w innych sferach życia, no ale jeśli chodzi o perfumerię, no właśnie, można powiedzieć, że z wszystkich tych takich animalnych, odzwierzęcych składników, jakie tradycyjnie wykorzystujemy w perfumach, no to wełna jest tym najrzadziej spotykanym. I wydaje mi się, że trochę szkoda, ponieważ w porównaniu z takim na przykład kastoreum czy z cywetem, no to w przypadku pozyskiwania ekstraktu z wełny, czy też konkretniej z owczego runa, nie musimy krzywdzić, zabijać ani ranić zwierzęcia.
Jak pachnie, słuchajcie, absolut z wełny? Chyba najprościej powiedzieć, że pachnie bardzo <laughs> dosłownie. Jeśli kiedykolwiek weszliście do zagrody, czy też może chociażby na jakieś wiejskie podwórze, to wydaje mi się, że ten zapach jest dla Was bardzo jasny, bardzo bliski. Jest on oczywiście mocno animalny, przede wszystkim zwierzęcy, ale w taki bardzo przyjemny, miękki, aksamitny wręcz sposób. Ma on w sobie, można powiedzieć, że taką lekką mleczność, trochę idącą w taki troszkę wręcz kwaskowaty odcień, ale też ma przede wszystkim dużo ciepła, mnóstwo takiej sielskości, przytulności i też takiej piżmowości, ponieważ wydaje mi się, że właśnie ekstrakt z wełny mógłby być dzisiaj bardzo dobrym substytutem naturalnego piżma, które nie jest już wykorzystywane w takiej konwencjonalnej perfumerii. Jeśli chodzi o perfumy z absolutem z wełny, no to na przykład fajnym przykładem jest Pineward Bucolic. To są perfumy, gdzie zestawiono właśnie ekstrakt z runa owczego z woskiem pszczelim i z lawendą. Efekt jest szalenie rustykalny, bardzo bezkompromisowy, bardzo animalny, zwierzęcy, ale rzeczywiście można w nim wyczuć bez problemu te właśnie takie zagrodowe, te znajome, takie wiejskie akcenty, które sprawiają, że ta kompozycja jest też dla mnie przynajmniej bardzo taka pozytywna w odbiorze i gdzieś kojarzy mi się już z wspomnieniami na przykład wakacji u dziadków na wsi. Z bardziej lokalnych akcentów mam na przykład perfumy podhalańskie Runo od Perfume Craft, gdzie z kolei absolutem z wełny posłużono się w taki sposób, że czyniono kompozycję trochę bardziej taką właśnie piżmową, aksamitną, można powiedzieć, że w pewien sposób wręcz nostalgiczną. Bardzo chciałbym, słuchajcie, żeby absolut z wełny był częściej wykorzystywany w perfumerii, ponieważ daje on naprawdę duże pole do popisu, ma ten składnik super potencjał, a jednocześnie może uczynić wykorzystanie odzwierzęcych składników w perfumach bardziej etycznym. I tak, słuchajcie, wygląda to dzisiejsze zestawienie. Pięć mega rzadko spotykanych, ale bardzo unikalnie pachnących składników perfumowych, składników z super potencjałem. Jestem bardzo ciekaw, czy znaliście któryś z tych składników, czy może wąchaliście, mieliście okazję wąchać go w pojedynczej formie, a może macie jakieś perfumy, które bardzo lubicie i w których znajduje się właśnie jeden z tych dzisiejszych składników, a może macie jakieś inne nietypowe składniki naturalne. Dajcie mi proszę znać w komentarzach, bo też jestem tego bardzo ciekaw. Dajcie mi też znać, czy mielibyście ochotę, abym kontynuował tą serię, bo jak się sobie tak zastanowiłem i wybierałem sobie składniki do zestawienia i tego dzisiejszego, i poprzedniego, to stwierdziłem, że muszę jednak się bardzo mocno zastanowić, żeby wybrać tylko te rzeczywiście najbardziej unikalne, najbardziej nieciekawe, ale myślę, że spokojnie bym mógł tą listę jeszcze dalej rozszerzać. Jeśli uznacie, że jest to fajny pomysł na kontynuację, jako taka miniseria na kanale, to bardzo chętnie za jakiś czas Stworzę kolejne odcinki w tym temacie, a my widzimy się już za dwa tygodnie z kolejnymi nowymi perfumowymi tematami.
Okay.
Trzymajcie się, na razie.